Spokojny umysł jest najcenniejszym skarbem, jaki możesz posiadać. Żyjemy w epoce przeciążenia umysłowego. Twój umysł przetwarza więcej informacji w ciągu jednego dnia, niż nasi przodkowie przetwarzali przez całe miesiące. Ciągłe powiadomienia, presja społeczna, zmartwienia finansowe, skomplikowane relacje, niekończące się decyzje dotyczące kariery, rodziny i przyszłości. Rezultatem jest umysł, który nigdy się nie zatrzymuje, działając jak źle dostrojone radio, odbierające wiele stacji, jednocześnie generując ciągły szum, który uniemożliwia doświadczenie prawdziwego spokoju. Istnieje jednak odwieczne rozwiązanie, które doskonale sprawdza się we współczesnym świecie. Buddyzm od ponad 2,5 tysiąca lat rozwija precyzyjne techniki całkowitego oczyszczenia umysłu i osiągnięcia stanu głębokiego spokoju, niezależnego od okoliczności zewnętrznych. Nie są to mgliste praktyki ani abstrakcyjne koncepcje. To konkretne technologie mentalne, które przynoszą wymierne rezultaty, gdy są prawidłowo stosowane. Buddyjskie oczyszczanie umysłu działa na trzech odrębnych poziomach. Po pierwsze, usuwa zbędne myśli, które pochłaniają energię, nie generując wartości. Po drugie, porządkuje pożyteczne myśli w jasne i efektywne wzorce. Po trzecie, tworzy w umyśle cichą przestrzeń, w której może pojawić się naturalny spokój, niezależnie od tego, co dzieje się wokół. Proces ten nie wymaga lat intensywnej praktyki ani izolacji w klasztorze. Można ją stopniowo wdrażać w życie codzienne, stosując konkretne metody, idealnie dostosowane do współczesnych wyzwań. Odkryjesz nie tylko techniki chwilowej relaksacji, ale kompletny system transformacji podstawowych funkcji umysłu, tworząc wewnętrzne źródło spokoju, które pozostaje stabilne nawet w najtrudniejszych okresach. Do 2026 roku możesz doświadczyć prawdziwie jasnego i spokojnego umysłu, nie jako ucieczki od rzeczywistości, ale jako skuteczniejszego sposobu radzenia sobie z nią. Jasny umysł podejmuje lepsze decyzje. Spokojny umysł reaguje, a nie reaguje. Zorganizowany umysł osiąga cele z mniejszym wysiłkiem i stresem. Jeśli masz dość życia z nieustannie pobudzonym umysłem, przytłoczonym niepotrzebnymi myślami i chcesz poznać konkretne buddyjskie metody, aby całkowicie oczyścić umysł i osiągnąć trwały spokój, niezależnie od okoliczności zewnętrznych, zostaw lajka, aby wesprzeć treści, które uczą prawdziwych technologii mentalnych zamiast powierzchownych rozwiązań. Subskrybuj, aby odkrywać starożytne praktyki kontemplacyjne, idealnie dostosowane do wyzwań współczesnego świata. Aktywuj dzwonek, aby nie przegapić nauk o tym, jak stworzyć jasny, zorganizowany i spokojny umysł, wykorzystując praktyczną mądrość buddyjską.
Jeśli jesteś gotowy doświadczyć prawdziwego spokoju umysłu, niezależnego od zmian zewnętrznych, kliknij przycisk Hipar wspierający mądrość, która transformuje podstawowe mechanizmy umysłu poprzez precyzyjne techniki sprawdzone w starożytnej tradycji. Twoja podróż do jasnego i spokojnego umysłu zaczyna się teraz. Określ dokładnie, jakie rodzaje myśli powodują niepokój psychiczny. Pierwszym krokiem do oczyszczenia umysłu jest precyzyjne rozpoznanie, które kategorie myśli wywołują wewnętrzny niepokój. Większość ludzi doświadcza niepokoju psychicznego jako nieokreślonego uczucia niepokoju, bez identyfikowania jego konkretnych źródeł. Ten brak precyzji uniemożliwia zastosowanie ukierunkowanych rozwiązań. Buddyzm dzieli niepokojące myśli na 5 głównych typów, z których każdy wymaga specyficznego podejścia do ich rozpuszczenia. Myśli przesadnego pożądania stanowią pierwszą kategorię. Umysł, który stale pragnie czegoś innego niż to, co obecnie posiada, nigdy nie zazna spokoju. Może to być pragnienie przedmiotów materialnych, doświadczeń, rozpoznania, relacji, a nawet odmiennych stanów umysłu. Charakterystyczną cechą jest poczucie chronicznej niekompletności, jakby szczęście zawsze leżało w kolejnym osiągniętym celu. Myśli te wyczerpują energię psychiczną, ponieważ skupiają uwagę na wyimaginowanej przyszłości, a nie na rzeczywistej teraźniejszości. Drugą kategorią są myśli awersyjne lub oporowe. Umysł odrzuca aspekty bieżącego doświadczenia. Może to być opór wobec niewygodnych emocji, niepożądanych sytuacji, trudnych ludzi lub koniecznych obowiązków. Opór wywołuje ciągłe napięcie psychiczne, ponieważ część energii jest wykorzystywana do walki z rzeczywistością, zamiast do efektywnego radzenia sobie z nią. Trzecią kategorią jest niepokój psychiczny, charakteryzujący się niezdolnością do osiągnięcia stabilnego skupienia na jakimkolwiek obiekcie przez dłuższy czas. Umysł stale skacze między przeszłymi zmartwieniami, przyszłymi lękami i obecnymi rozproszeniami. Jak małpa skacząca między gałęziami drzew, nigdy nie zatrzymując się w określonym miejscu. To pobudzenie utrudnia zarówno produktywność, jak i spokój. Czwartą kategorią są myśli o lenistwie psychicznym lub ospałości. Umysł jest zamglony, pozbawiony jasności lub energii do konstruktywnego angażowania się w wyzwania. W przeciwieństwie do prawdziwego zmęczenia fizycznego, ospałość psychiczna to stan unikania, w którym umysł odmawia włożenia niezbędnego wysiłku w rozwiązywanie problemów lub podejmowanie ważnych decyzji. Piątą kategorią są nadmierne wątpliwości lub chroniczne niezdecydowanie. Umysł, który stale kwestionuje już podjęte decyzje lub staje się sparaliżowany, nieustannie analizując opcje, nigdy nie podejmując konkretnych działań. Ćwicz technikę bezstronnej obserwacji treści mentalnej. Drugą istotną praktyką jest rozwijanie umiejętności obserwowania myśli i emocji bez natychmiastowego osądzania, tłumienia lub dramatycznego angażowania się w treść mentalną. Większość ludzi żyje w jednym z dwóch skrajności: całkowitej identyfikacji z myślami, gdzie każda myśl jest akceptowana jako absolutna prawda, lub ciągłej walki o kontrolowanie lub eliminowanie niechcianych myśli. Oba podejścia wywołują dodatkowe poruszenie. Obserwacja bez osądu to rozwiązanie pośrednie, które pozwala wyraźnie dostrzec aktywność mentalną, nie będąc przez nią kontrolowanym. Specyficzna technika. Ustal regularne okresy w ciągu dnia, w których poświęcasz 5 do 10 minut na obserwowanie obecnych myśli i emocji, bez prób ich zmiany. Usiądź wygodnie, zamknij oczy lub skup wzrok i skieruj uwagę na wewnętrzną przestrzeń swojego umysłu. Kiedy pojawia się myśl, zamiast podążać za jej treścią lub próbować ją zatrzymać, po prostu zauważ pojawienie się myśli i obserwuj, jak trwa przez jakiś czas, być może rozwija się lub zmienia, a w końcu znika. Jak obserwowanie chmur przepływających po niebie. Zauważasz chmurę, obserwujesz jej kształt i ruch, ale nie próbujesz jej zatrzymać ani skierować w określonym kierunku. Kiedy pojawia się emocja, praktykuj tę samą jakość obserwacji, obecny niepokój, pojawiająca się irytacja. Smutek jest tu i teraz, bez etykietowania jako dobry lub zły, bez prób natychmiastowego rozwiązania go lub pozbycia się go, po prostu jasne rozpoznanie, jaki konkretny stan emocjonalny jest obecny w danym momencie. Ta praktyka rozwija równowagę, czyli stabilność umysłu, która pozostaje zrównoważona niezależnie od pojawiającej się treści mentalnej. To jak rozwijanie wewnętrznego mięśnia świadka, który potrafi obserwować dramat umysłu, nie dając się mu porwać. Początkowo zauważysz, że umysł opiera się tego rodzaju neutralnej obserwacji. Woli dramatycznie angażować się w myśli lub z nimi walczyć. Jednak dzięki konsekwentnej praktyce umiejętność wyraźnej obserwacji wzmacnia się i staje się oazą spokoju. Oczyść myśli związane z niepokojem, korzystając z realistycznej analizy prawdopodobieństwa. Trzecia konkretna technika odnosi się do jednego z największych źródeł współczesnego niepokoju psychicznego – nadmiernego zamartwiania się negatywnymi scenariuszami na przyszłość. Ludzki umysł ewoluował, aby identyfikować potencjalne zagrożenia. Jest to przydatna umiejętność przetrwania, ale stała się źródłem niepotrzebnego cierpienia, gdy jest bezkrytycznie stosowana w obliczu wszelkich niepewności współczesnego życia. Zamartwianie się to specyficzna forma myślenia, w której umysł wielokrotnie odtwarza negatywne scenariusze na przyszłość, próbując przygotować się na problemy, które mogą nigdy się nie wydarzyć. Ten proces rzadko prowadzi do użytecznego przygotowania, ale zawsze generuje niepokój i marnuje energię psychiczną.
Buddyzm oferuje precyzyjne antidotum, realistyczną analizę prawdopodobieństwa połączoną z praktycznym planowaniem. Kiedy pojawiają się niepokojące myśli, zamiast pozwalać umysłowi na niekończące się powtarzanie katastroficznych scenariuszy, zastosuj ustrukturyzowany proces. Po pierwsze, określ dokładnie, jakiego konkretnego wyniku się obawiasz. Bądź precyzyjny. Mogę stracić pracę jest lepsze niż może się wydarzyć coś złego. Po drugie, realistycznie oceń prawdopodobieństwo tego wyniku, opierając się na obiektywnych dowodach, a nie na lęku. Jeśli masz dobrą historię pracy, pozytywne opinie przełożonych i stabilną gospodarkę, prawdopodobieństwo nagłej utraty pracy jest niskie. Po trzecie, jeśli prawdopodobieństwo jest rzeczywiście wysokie, opracuj konkretny plan działania, aby zapobiec niepożądanemu wynikowi lub skutecznie sobie z nim poradzić, jeśli wystąpi. Konkretny plan przekształca niejasne zmartwienie w pożyteczne przygotowanie. Po czwarte, jeśli prawdopodobieństwo jest niskie lub jeśli masz już odpowiedni plan, świadomie skieruj swoją uwagę na bieżącą czynność, zamiast pozwalać umysłowi na ciągłe powtarzanie negatywnych scenariuszy. To przekierowanie powinno być delikatne, ale stanowcze. Po piąte, jeśli zmartwienie powróci, powtórz proces bez niecierpliwości. Umysł kształtuje nawyki związane z zamartwianiem się latami. Wymaga to systematycznej praktyki, aby wykształcić nowe, bardziej efektywne wzorce reakcji. Uporządkuj przepływ myśli poprzez świadome priorytetyzowanie uwagi. Czwarta praktyka rozwiązuje problem rozproszonego umysłu, który próbuje przetwarzać wiele strumieni myśli jednocześnie, co prowadzi do poczucia wewnętrznego chaosu i spadku efektywności we wszystkich działaniach. Buddyjskim rozwiązaniem jest rozwijanie umiejętności świadomego ustalania priorytetów, gdzie świadomie wybierasz to, co zasługuje na uwagę w danym momencie, zamiast pozwalać umysłowi automatycznie przeskakiwać między przypadkowymi zmartwieniami. Konkretna technika. Podziel czynności umysłowe na trzy jasne kategorie: pilne i ważne, ważne, ale nie pilne oraz ani pilne, ani ważne. Podczas każdej chwili pracy lub refleksji świadomie określ, która kategoria zasługuje na uwagę w danym momencie i w pełni poświęć się temu wyborowi przez określony czas. Jeśli zdecydowałeś się poświęcić poranek ważnemu projektowi w pracy, gdy pojawią się myśli o problemach rodzinnych, mentalnie uznaj: pojawiły się myśli o rodzinie, ale postanowiłem skupić się na pracy przez następne 2 godziny. Wrócę do spraw rodzinnych w odpowiednim czasie i delikatnie skieruj swoją uwagę na Wybrane zadanie. Wyznacz konkretne okresy w ciągu dnia poświęcone różnym kategoriom myśli. Na przykład 20 minut każdego ranka na planowanie dnia, 15 minut po południu na refleksję nad relacjami i 30 minut każdego wieczoru na zmartwienia lub problemy wymagające rozwiązania. W wyznaczonych momentach w pełni angażuj się w wybraną kategorię. Jeśli jest czas na planowanie, planuj szczerze. Jeśli jest czas na relacje, rozważ sytuacje, które wymagają uwagi. Rozwijaj umiejętności mentalnego porządkowania, dzięki którym ważne myśli pojawiające się w nieodpowiednich momentach są szybko odnotowywane, ale rozwijane dopiero w odpowiednim momencie. Z praktyką ta świadoma organizacja przepływu myśli tworzy poczucie jasności i kontroli, które zastępuje chaotyczne uczucie umysłu rozbieganego w różnych kierunkach. Rozpuść negatywne emocje za pomocą kontemplacji nietrwałości. Piąta praktyka odnosi się do trudnych emocji, które powodują długotrwałe zamęty psychiczne. Gniew, smutek, frustracja i lęk często utrzymują się długo po ustąpieniu okoliczności, które je wywołały, tworząc tło pobudzenia, które zanieczyszcza inne działania i uniemożliwia doświadczenie naturalnego spokoju. Buddyzm naucza, że negatywne emocje podtrzymują się poprzez opór wobec tego, czego doświadczamy, oraz przywiązanie do narracji, które usprawiedliwiają i utrwalają trudne stany emocjonalne. Kontemplacja nietrwałości jest swoistym antidotum, które rozpuszcza trudne emocje poprzez głębokie zrozumienie przemijającej natury wszystkich stanów mentalnych i fizycznych. Specyficzna technika. Gdy pojawia się intensywna emocja, zamiast próbować uciec od doświadczenia lub uzasadniać, dlaczego tak się czujesz, skup się w pełni na fizycznym aspekcie emocji w swoim ciele. Gdzie czujesz napięcie, gorąco, ucisk, skurcz? Jak te doznania zmieniają się z chwili na chwilę? Uważnie obserwuj, że nawet najbardziej intensywna emocja składa się z wielu doznań, które pojawiają się i przemijają w ciągu kilku sekund lub minut. Gniew może zacząć się od gorąca w klatce piersiowej, przejść w napięcie w szczęce, a następnie skurcz w żołądku. Każde doznanie pojawia się, osiąga szczyt i rozpływa się naturalnie, gdy jest obserwowane bez oporu lub prób przedłużenia lub intensyfikacji doświadczenia. Jednocześnie obserwuj mentalną narrację towarzyszącą emocji. Jaką historię snuje umysł na temat tego, dlaczego ta emocja jest uzasadniona? Jak ta historia się zmienia i rozwija? Zauważ, że myśli o tej sytuacji są również Nietrwałe, pojawiają się i przemijają jak fale w oceanie świadomości. Kluczowym wnioskiem jest to, że ani doznania fizyczne, ani mentalne narracje nie są trwałe ani trwałe. Są to zdarzenia, które pojawiają się i rozpływają naturalnie, gdy nie są sztucznie przedłużane poprzez mentalny opór lub wzmocnienie. Ćwicz frazę. Ta emocja powstała, jest tu i teraz i przeminie jak wszystkie doświadczenia. Podczas kontemplacji unikaj analizowania, dlaczego emocja jest niesprawiedliwa lub jak sytuacja powinna być inna. Zamiast tego skup się wyłącznie na obserwowaniu bezpośredniego doświadczenia emocji jako zjawiska, które pojawia się i przemija naturalnie. Ustal okresy ciszy psychicznej poprzez skupioną koncentrację. Szósta technika rozwija umiejętność ustanawiania okresów autentycznej ciszy umysłu, w których umysł przestaje generować ciągły strumień wewnętrznego szumu i odnajduje naturalny stan spokojnej jasności. Jest to prawdopodobnie najbardziej transformująca praktyka, ponieważ bezpośrednio wprowadza cię w to, jak czuje się umysł, gdy nie jest stale zajęty myślami, zmartwieniami, planowaniem lub analizą. Większość ludzi nigdy nie doświadcza całkowitej ciszy umysłu i dlatego nie wie, jaki poziom spokoju jest naturalnie dostępny, gdy umysł nie generuje ciągłej aktywności mentalnej. Metoda konkretna. Wybierz pojedynczy obiekt koncentracji, na którym możesz utrzymać uwagę przez dłuższy czas, bez wywoływania dodatkowego pobudzenia lub rozproszenia. Tradycyjnie preferowanym obiektem jest oddech, ponieważ jest zawsze dostępny i naturalnie uspokajający, ale możesz użyć dowolnego obiektu, który angażuje uwagę w stabilny sposób. Zaangażowanie polega na utrzymywaniu uwagi wyłącznie skupionej na wybranym obiekcie przez określony czas, zazwyczaj zaczynając od 5-10 minut i stopniowo wydłużając czas, w miarę jak koncentracja wzmacnia się dzięki konsekwentnej praktyce. Kiedy uwaga błądzi, co początkowo będzie się zdarzać nieustannie, delikatnie skieruj ją z powrotem na obiekt, bez krytykowania lub frustracji związanej z naturalnym procesem treningu umysłu. Podczas praktyki wiele poziomów aktywności umysłowej stopniowo osiada niczym warstwy osadu osadzające się w wodzie. Najpierw słabną powierzchowne myśli. Następnie zaczyna ustępować ukryty niepokój umysłowy. W końcu możesz doświadczać okresów, w których umysł naturalnie odpoczywa w ciszy z wyraźnym obiektem koncentracji, bez wysiłku, by utrzymać skupienie. Poza okresami formalnej praktyki możesz stosować tę samą technikę przez krótkie okresy w ciągu dnia, gdy czujesz się przytłoczony lub pobudzony.
Kultywuj świadomą akceptację niekontrolowanych okoliczności. Siódma praktyka odnosi się do głównego źródła mentalnego pobudzenia – oporu wobec aspektów życia, których nie da się zmienić ani kontrolować. Ogromna ilość energii mentalnej marnowana jest na walkę z rzeczywistością, życząc sobie, aby okoliczności były inne. Ten opór tworzy stałe podłoże stresu, które uniemożliwia umysłowi odnalezienie naturalnego spokoju. Świadoma akceptacja to niebierna rezygnacja, ale jasne rozpoznanie, że niektóre rzeczy są pod twoją kontrolą, a niektóre nie. Specyficzna technika. W obliczu trudnej sytuacji pierwszym krokiem jest wyraźne rozróżnienie między tym, na co masz wpływ, a na co nie. W razie potrzeby sporządź zaktualizowaną listę. W przypadku czynników, na które masz wpływ, zaangażuj się całkowicie. W przypadku czynników poza twoją kontrolą, praktykuj świadome uwalnianie energii poprzez wewnętrzną frazę, taką jak: rozumiem, że ta sytuacja jest trudna i poza moją bezpośrednią kontrolą. Uwalniam energię mentalną zużytą na opieranie się tym faktom i kieruję uwagę na działania, które mogę podjąć. Tę praktykę należy powtarzać za każdym razem, gdy opór powraca. Wypracuj codzienną praktykę przeglądu dnia i identyfikowania obszarów, w których wydałeś energię mentalną na opieranie się niezmiennym okolicznościom. Rozwijaj współczucie dla siebie jako antidotum na samokrytykę. Ósma technika odnosi się do surowej samokrytyki, która tworzy wewnętrzne środowisko mentalne pełne osądu i negatywizmu. Wiele osób prowadzi ciągły wewnętrzny dialog, pełen krytyki, porównując się niekorzystnie z innymi i surowo oceniając błędy. Ta wewnętrzna surowość powoduje chroniczne pobudzenie psychiczne, ponieważ umysł nigdy nie czuje się na tyle bezpiecznie, by się zrelaksować. Buddyjska praktyka współczucia dla samego siebie stanowi antidotum poprzez rozwijanie łagodnej i pełnej zrozumienia relacji z własnymi zmaganiami i ograniczeniami. Współczucie dla samego siebie składa się z trzech elementów: uważnej świadomości cierpienia bez przesady, uznania, że zmagania i niedoskonałość są uniwersalnymi doświadczeniami ludzkimi oraz zobowiązania do traktowania siebie z taką samą życzliwością, jaką okazywałoby się bliskiemu przyjacielowi borykającemu się z podobnymi problemami. Praktyka konkretna. Gdy zauważysz narastającą wewnętrzną krytykę, zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, jak zareagowałbym, gdyby bliski przyjaciel zmagał się z tymi samymi problemami? Zazwyczaj odpowiedź byłaby znacznie bardziej wyrozumiała niż typowy dialog wewnętrzny. Zastosuj to samo łagodne zrozumienie w swojej własnej sytuacji. Rozwijaj wewnętrzny głos, który jest szczery w stosunku do problemów, ale nie okrutny, który zachęca do wysiłku, nie wymagając perfekcji. Ćwicz obojętność wobec rezultatów, jednocześnie utrzymując zaangażowanie w działania. Dziewiąta technika odnosi się do pobudzenia psychicznego wynikającego z przywiązania do konkretnych rezultatów, połączonego z lękiem o to, czy pożądane rezultaty zostaną osiągnięte. Umysł często skupia się na konkretnym rezultacie i poświęca ogromną energię na martwienie się o jego osiągnięcie. To przywiązanie wywołuje ciągłe napięcie psychiczne, ponieważ szczęście i spokój stają się zależne od osiągnięcia konkretnych rezultatów zewnętrznych, które mogą się zmaterializować lub nie. Buddyjska koncepcja oderwania oferuje wyrafinowane rozwiązanie, które pozwala na pełne zaangażowanie w umiejętne działanie przy jednoczesnym zachowaniu spokoju psychicznego, niezależnego od rezultatów. Oderwanie to nie obojętność, lecz świadome uwolnienie się od prób kontrolowania czynników pozostających poza osobistym wpływem, przy jednoczesnym zachowaniu pełnego zaangażowania w doskonałe wykonywanie swojej części. Praktyka szczegółowa. Jasno określ swoją strefę wpływu w każdej sytuacji. Poświęć się całkowicie doskonaleniu tych kontrolowanych czynników. Dla samego rezultatu praktykuj świadome uwolnienie poprzez wewnętrzne rozpoznanie, że wiele zmiennych pozostających poza Twoją kontrolą wpływa na ostateczne rezultaty. Zintegruj wszystkie techniki w codziennym systemie higieny psychicznej. Ostateczna integracja wszystkich technik w kompleksowy, codzienny system higieny psychicznej, który konsekwentnie utrzymuje jasny i spokojny umysł, niezależnie od okoliczności zewnętrznych lub wewnętrznych wyzwań. Podobnie jak higiena fizyczna, którą utrzymujemy poprzez regularne praktyki, aby utrzymać ciało w czystości i zdrowiu, higiena psychiczna wymaga konsekwentnego stosowania praktyk, które usuwają nagromadzone mentalne zanieczyszczenia i przywracają naturalną jasność umysłu, gdy nie jest on przytłoczony ani pobudzony. Ustal poranną rutynę, która stanowi solidny fundament dla jasnego stanu umysłu przez cały dzień. Zacznij od 5 minut praktyki obserwacji, zwracając uwagę na obecne stany mentalne, nie próbując ich zmieniać ani oceniać jako pozytywnych lub negatywnych. Następnie poświęć 5 minut na koncentrację na wybranym obiekcie, aby osiągnąć skupioną i spokojną uwagę. Zakończ świadomym ustaleniem intencji na dany dzień, określeniem priorytetów i zobowiązaniem się do umiejętnego reagowania na wszelkie pojawiające się wyzwania. W ciągu dnia stosuj konkretne techniki, odpowiednio do konkretnych stanów mentalnych, które naturalnie się pojawiają. Dostrzegasz niepokój o przyszłość? Zastosuj realistyczną analizę prawdopodobieństwa. Czujesz się rozproszony i nieskoncentrowany. Wykorzystaj świadome priorytetyzowanie uwagi. Doświadczasz ostrej samokrytyki? Aktywuj reakcję współczucia dla samego siebie. Frustruje cię niekontrolowana sytuacja? Praktykuj uważną akceptację połączoną z umiejętnym działaniem, gdy to możliwe.
Wieczorny przegląd pozwala ocenić, jak umiejętnie stosowałeś te praktyki w ciągu dnia i zidentyfikować konkretne obszary do poprawy bez osądu i ostrej samokrytyki. Zwróć uwagę na konkretne sytuacje, w których wcześniej wykryłeś pobudzenie psychiczne i skutecznie zastosowałeś odpowiednie antidotum. Zwróć również uwagę na sytuacje, w których zaangażowałeś się w mentalny dramat i zastanów się, jakie praktyki mogłyby pomóc w bardziej umiejętnym radzeniu sobie z sytuacją. Ten przegląd nie jest samokrytyką, ale procesem uczenia się, który ma na celu wzmocnienie stosowania technik poprzez zdobywanie doświadczenia. Stopniowo praktyki te stają się tak naturalne, że umysł automatycznie stosuje odpowiednią reakcję na różne rodzaje zaburzeń psychicznych bez ciągłego, świadomego wysiłku. Rozwijasz autentyczne zaufanie do swojej zdolności do umiejętnego radzenia sobie z każdym pojawiającym się stanem psychicznym, ponieważ dysponujesz niezawodnymi narzędziami sprawdzonymi w konsekwentnej praktyce i bezpośrednim doświadczeniu. Jasność umysłu i spokój stają się normalnym punktem odniesienia, a nie okazjonalnym, szczęśliwym zbiegiem okoliczności zależnym od sprzyjających okoliczności zewnętrznych. Pamiętaj, że rozwijanie konsekwentnej higieny psychicznej, podobnie jak rozwijanie sprawności fizycznej, wymaga cierpliwości i regularnej praktyki przez długi czas. Korzyści się kumulują, a każdy dzień konsekwentnych ćwiczeń wzmacnia ogólne zdrowie psychiczne i odporność na stres i nieuniknione wyzwania współczesnego życia. Jeśli te konkretne buddyjskie techniki całkowitego oczyszczenia umysłu, bezkrytyczna obserwacja myśli, realistyczna analiza zmartwień, świadoma organizacja uwagi, kontemplacja emocjonalnej nietrwałości, kultywowanie ciszy mentalnej poprzez skupioną koncentrację, świadoma akceptacja niekontrolowanych czynników, rozwijanie współczucia dla samego siebie, oderwanie się od rezultatów przy jednoczesnym utrzymaniu zaangażowania w działania oraz pełna integracja z codziennym systemem higieny psychicznej pokazały praktyczny i skuteczny sposób na osiągnięcie trwałego spokoju psychicznego, całkowicie niezależnego od okoliczności zewnętrznych. Zostaw polubienie, wspierając to podejście, które uczy prawdziwych technologii mentalnych, sprawdzonych w starożytnej tradycji i potwierdzonych współczesnymi badaniami nad neuronauką i dobrostanem psychicznym. Subskrybuj, aby kontynuować zgłębianie buddyjskiej mądrości stosowanej w szczególności do wyjątkowych wyzwań współczesnego życia poprzez systematyczne praktyki kontemplacyjne dostępne dla każdego, niezależnie od wcześniejszych doświadczeń. Aktywuj dzwonek, aby nie przegapić treści na temat rozwijania jasnego, zorganizowanego i spokojnego umysłu poprzez precyzyjne metody, które prawdziwie i trwale zmieniają jakość codziennego doświadczenia mentalnego. Kliknij film wyświetlany na ekranie, aby zagłębić się w szczegółową implementację każdej techniki w swojej codziennej rutynie w sposób stopniowy i zrównoważony, idealnie dostosowany do współczesnego życia z jego wszystkimi wyjątkowymi wyzwaniami i możliwościami rozwoju. Serdecznie dziękujemy za poświęcenie cennego czasu na naukę jasności umysłu i wewnętrznego spokoju poprzez precyzyjne, praktyczne i sprawdzone metody, które naprawdę działają, gdy są stosowane konsekwentnie, z cierpliwością i autentycznym zaangażowaniem w ciągły rozwój jaśniejszego, spokojniejszego i bardziej odpornego umysłu, zdolnego do zachowania równowagi w każdych okolicznościach złożonego i niezwykle trudnego współczesnego życia.